Złap, złap trójkąt. Mateusz, nic nie ma, nic nie ma, bierz pozycję. Wypychaj mu nogę, bierz pozycję, bierz pozycję. Do góry, do góry, do góry. Dobra, dobra, dawaj, atakuj, atakuj. Lewa noga na biodro, lewa noga na biodro. Le... Dobra, może być. Daj lewą stopę na jego biodro. Lewą stopę na jego biodro daj. Poczekaj, nie zdystansuj go, nie śpiesz się, rozerwij uchwyt. Ro... Jak czujesz, że nie ma, podnieś nogę do góry, wstawaj do góry. Mateusz, tu już nic nie będzie. Albo przekładasz lewą nogę na biodro, albo wstawaj, stajesz do góry.
Noga na głowę, odpychaj mu głowę.
Przejdź sobie do X-gardy, przejdź sobie do X-gardy.
Masz mało czasu, czterdzieści sekund. Musisz kończyć.
Dobrze, dobrze.
Dawaj, balasz. Szukaj tej ręki, masz tam rękę, tam łapie. dwadzieścia sekund, wraca, odpal się. Przegrywa. Dawaj, piętnaście sekund, akcja.